I pytanie, czy możemy w jakiś sposób pracować nad tym, aby być na wyższym poziomie świadomości, bo zakładam, że jeżeli my jesteśmy bardziej refleksyjni, to jest szansa, że możemy być bardziej świadomi tego, w jaki sposób chcemy żyć, a przez to być szczęśliwi.
Więc można powiedzieć, że żeby być bardziej świadomym, to trzeba zadbać o to, żeby mieć wokół siebie pewną przestrzeń, która daje nam na tyle dużo spokoju, że nasz mózg jest w stanie w ogóle wejść w ten stan bycia skupionym na sobie samym, na swojej własnej psychice. Więc jakby, żeby móc być tym bardziej świadomym, trzeba móc zadbać o to, żeby ta przestrzeń wokół nas była bezpieczna, w miarę spokojna, bo tylko to gwarantuje nam możliwość zatopienia się w swoich myślach w takim pełnym wymiarze, który rzeczywiście pozwoli nam być świadomym.
I też czy rzeczywiście ruch fizyczny, sport sprawia, że nasze neuronki dalej się rozwijają i tworzą się nowe połączenia i czy to sprzyja właśnie bardziej refleksyjnemu podejściu do życia i do siebie?
To, no oczywiście tak, ale ja pomyślałem sobie, że ja powiem o tym, odpowiem na to pytanie trochę e, e, naśladując jakby ten stan tego ciągłego zagrożenia, który nas atakuje, to powiem tak, że aktywność fizyczna jest czymś, co nie tyle rozwija nasz mózg, co jest czymś, co zapobiega jego szybkiemu gniciu i umieraniu. To znaczy, specjalnie użyłem takich mocnych słów, bo, bo, bo myślę sobie, że te osoby, które nas słuchają, bardzo dużo z nas ma problem z tym, że za mało się rusza zwyczajnie w świecie, za mało jest aktywna fizycznie, a wiemy, że nic nie zastąpi aktywności fizycznej, jeśli chodzi o jakby dbanie, o zachowanie tego, co mamy, jeśli chodzi o te nasze neurony, ich połączenia ze sobą i całej tej struktury mózgu. Że mało jest takich rzeczy, które rzeczywiście są tak kluczowe dla zachowania dobrej formie tych naszych neuronów w mózgu.